Witam w kolejnym odcinku Kartki z kalendarza. Codziennie opowiadam Państwu o wydarzeniach z przeszłości, które miały miejsce na terenie gminy Wielichowo. Swoją wiedzę czerpię z wieloletnich poszukiwań, wertowania źródeł, czytania gazet i książek, przeglądania stron internetowych oraz rozmów z ludźmi. Kartka z kalendarza to ponad 20 lat pracy, które złożyły się na ten projekt. Kalendarium można znaleźć na serwisach YouTube, Facebook oraz TikTok. Zapraszam do obejrzenia i wysłuchania kolejnego odcinka. Paweł Michalski. Dzień dobry Państwu 19 września. Imieniny obchodzą January, Konstancja, Teodor oraz Alfons. Przysłowie: na świętego Teodora zapełniona komora. Dzisiaj byśmy powiedzieli, że piwnica jest pełna plonów z tegorocznych zbiorów. Mamy 263 dzień roku, do końca pozostały 103 dni. Słońce wzejdzie 36 minut po godzinie 6, a zajdzie 59 minut po godzinie 18. Dzień potrwa 12 godzin i 25 minut. Jest krótszy od najdłuższego o 4 godziny i 21 minut i jest dłuższy od najkrótszego o 4 godziny i 43 minuty. Jesień coraz bliżej. Ważne, nietypowe święta. Dzień emotikona. Mało kto wie, że pierwszy znaczek, uśmiech, pojawił się 30 marca 1881 roku. Tak, tak, proszę Państwa, w satyrycznym magazynie PAK. Jednak pierwszy raz użył komputerowego emotikona profesor Scott Fahlman 19 września 1982 roku. Mamy również Dzień Dzikiej Flory, Fauny i Naturalnych Siedlisk, Międzynarodowy Dzień Mówienia jak Pirat i Dzień Pracowników Służby BHP. 19 września 1639 roku Sejmik Wielkopolski ponownie zajmował się sprawą osuszenia rzeki Obry. Chodziło o to, że w tym rejonie tutaj, gdzie mieszkamy, rzeka Obra płynęła bardzo leniwie, rozlewała się bardzo szeroko i czyniła wielkie szkody w uprawach.
W 1711 roku cechmistrzem cechu społecznego w Wielichowie był garncarz Andrzej. W 1730 roku w kościele farnym w Wielichowie przed ołtarzem Różańca Świętego miał miejsce pochówek przewoźnika Bartłomieja. Nie wiem, czy chodzi o przewoźnika, który pracował na promie u przewozu, który płynął między Wielichowem a Zieminem. Z 1758 roku w akcie granicznym mamy wiadomość o borze, czyli lesie Komierz pod Wielichowem oraz o lesie zwanym Konisz, a należącym do Proch. Las ten znajdował się pomiędzy Prochami a Wielichowem, jakbyśmy jechali z Wielichowa do Proch po prawej stronie. Pozostałością tego lasu jest tak zwany Konieczny Borek. W 1763 roku w Wielichowie pracuje młynarz Mateusz Wojciechowski, a w 1767 roku pisarzem miejskim przy magistracie był Franciszek Nadolski. W 1793 roku według spisu w Wielichowie uprawiano 21 łanów ziemi, 21 łanów łąk, hodowano 35 sztuk koni, 23 woły, 42 krowy, 60 owiec i 28 świń. W 1909 roku w niedzielę w Wielichowie odbyło się zebranie Towarzystwa Przemysłowców Koło Wielichowo. 19 września 1942 roku z obawy przed aresztowaniem uciekły z Wielichowa siostry służebniczki Maryi, siostra Bogumiła Rygielska i Hugona Walentowska. Siostry otrzymały od władz okupacyjnych nakaz stawienia się w Kościanie celem przewiezienia do szpitala w Bojanowie. Od września 1939 roku siostry czynnie włączały się w pomoc mieszkańcom Wielichowa i najbliższej okolicy. Siostra Hugona w stroju cywilnym docierała do mieszkańców, którzy na placu szkolnym czekali na wywiezienie. Przynosiła im żywność i herbatę. Siostra Bogumiła Rygielska pomagała mieszkańcom w pakowaniu. Polacy wyrzucani przez Niemców z domu bardzo często nie mieli czasu na odpowiednie spakowanie tego, co okupant pozwolił zabrać. Uzyskawszy pozwolenie niemieckiej żandarmerii, siostry opiekowały się chorymi w Wielichowie i okolicy.
Do potrzebujących dojeżdżały zakupionym przez siebie rowerem. Jako wynagrodzenie dostawały żywność, którą dzieliły się z potrzebującymi. Po aresztowaniu księży i zamknięciu kościołów siostry ukryły konsekrowane komunikanty w sąsiedniej parafii. Nie wiadomo, czy chodziło o parafię Prochy, czy może Wilkowo Polskie, albo o inną parafię. Ornaty i bieliznę kościelną ukryły w kaplicy cmentarnej. Uzyskały pozwolenie na przyjmowanie Komunii Świętej bez pośrednictwa kapłana. Przez 2 lata ukrywały księdza Mariana Samulińskiego, poszukiwanego przez gestapo w Poznaniu. Brały czynny udział w organizowaniu życia religijnego. Pośredniczyły pomiędzy ludźmi a księdzem, który w miarę możliwości słuchał spowiedzi, udzielał komunii, chrzcił i błogosławił związki małżeńskie. Latem 1942 roku przybyła do Wielichowa niemiecka pielęgniarka. Wniosła ona skargę do lekarza powiatowego o to, że siostry leczą Niemców bez zaleceń lekarza. W domu zakonnym przeprowadzono rewizję i znaleziono lekarstwa. Władze okupacyjne zakazały siostrom leczyć Niemców. Niemieccy urzędnicy pracujący w magistracie zaczęli ostrzegać siostry o zamiarze wysłania ich do obozu koncentracyjnego. Prawdopodobnie byli to ci Niemcy, którym siostry pomagały. 19 września 1949 roku na kościele w Wilkowie Polskim przeprowadzono gruntowny remont dachu. W wyniku remontu założono również piorunochron. 19 września 1972 roku Walenty Jastrząb, mieszkaniec Wielichowa, rozpoczął opiekę nad kościołem pod wezwaniem świętego Walentego w Wielichowie. Kościołem opiekował się samodzielnie do maja 1986 roku. Od tego miesiąca kościołem świętego Walentego zaczęła się opiekować Anna Szczepaniak i pani Ania opiekuje się tym kościołem do dnia dzisiejszego. Dziękuję Państwu za wysłuchanie, za obejrzenie kartki z kalendarza. Zapraszam na nasze media społecznościowe. Przede wszystkim zapraszam do subskrybowania naszego kanału na YouTubie. Czekam na Państwa w kolejnym dniu. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia i do zobaczenia.